Uhu! <laughs> To żeś się popisał. Cześć siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sebon, witam was w kolejnym filmie rowerowym. Dziś troszeczkę inny film niż każdy na moim kanale, ponieważ dziś po prostu sobie pojeździmy. Postanowiłem wziąć rower mojego brata i zamierzam zrobić trasę po lesie. Zobaczymy, ile wyjdzie kilometrów. Specjalnie pobrałem sobie aplikację Stravę, żeby zobaczyć, ile wyjdzie. Ja obstawiam, że będzie około piętnastu, może dwudziestu maksymalnie. Zaczynamy sobie u mnie na osiedlu, jestem jakieś trzysta metrów od mojego domu. Zaraz włączam aplikację, żeby mi mierzyła od razu po prostu trasę. I mam nadzieję, że spotkam jakieś fajne miejsca, ponieważ jadę trasą, którą nigdy jeszcze nie jechałem, nigdy jeszcze nie byłem w tamtych rejonach, także zapowiada się ciekawie. Odwiedzimy dwa zalewy po drodze, będzie dużo, na pewno dużo jazdy lasem, także co, no witaj przygodo. Ja zakładam GoPro na klatkę i w najfajniejszych momentach będę się z wami widział. Ok, włączyłem aplikację. Teraz tak, no troszeczkę brak sieci tu jest, nie ma sygnału, ale myślę, że sczyta moje położenie. Znaczy w sumie sczytało, tak mi się, tak, sczytało na pewno. Więc co, e, ruszamy. Mam tylko nadzieję, że nie będzie padać po drodze, bo dzisiaj jest mega wietrznie i zapowiadali przelotne deszcze, więc mam nadzieję, że mnie trochę nie zmoczy. Dobra, więc ruszamy. Zaczynam trasę w fajnym miejscu, więc tutaj można sobie fajnie przycisnąć taką ścieżką. Dziękuję. No. Pogoda ładna. Ludzie na spacery, na trenki, trekking sobie wychodzą, a ja lecę w trasę. Pierwszy podjazd. A dzisiejsza wycieczka będzie taka, takim połączeniem X C z enduro i w sumie z kolarstwem. Pierwszy mały pit stop, żeby zobaczyć, czy nalicza mi trasę. Nalicza mi. E, ogólnie przejechałem sześćset metrów dopiero, no wiadomo, ale jestem za to w bardzo ładnym miejscu.
Także, także co, ja tylko zobaczę po prostu na tej aplikacji jeszcze dokładnie, czy to wszystko się zalicza, bo chciałbym po prostu sobie zmierzyć taką trasę. Ale wieje. E, I lecimy dalej. Wow, powiem wam, że w miejscach bardziej nasłonecznionych jest naprawdę cieplutko. A tak jak powiedziałem wcześniej, no dzisiejsza pogoda jest totalnie zmienna, bo raz są chmury, raz mocno świeci słońce. No i zapowiadali też deszcze, więc zobaczymy, jak to będzie. Ale jestem dobrze nastawiony, bo trasa zapowiada się fajnie. Na razie jadę miejscami, które doskonale znam, ale już niedługo się to zmieni, ponieważ dojadę do pierwszego zalewu, czyli Zalewu Rejowskiego. Kto jest ze Skarżyska czy z okolic, to wie gdzie, co i jak. I z tamtego zalewu będę kierował się do drugiego zalewu w Suchedniowie. O, błotko. Oj, bo się zakopę. Także trochę kilometrów różnymi trasami dzisiaj zrobię. Ale nastawienie mam świetne, bo już bardzo dawno chciałem zrobić taką traskę. A myślę, że jeśli wam się też to spodoba, to częściej będę nagrywał e, takie rzeczy. Powiem wam, że pogoda mnie troszeczkę zaskoczyła, bo jest o wiele cieplej niż myślałem. E, jakieś dwie godzinki temu wcale nie było tak gorąco. No ale teraz e, mam trasę taką. Jest rozjeżdżona ścieżka ciężkim sprzętem leśnym. No i w zasadzie nie mogę jechać, tylko muszę prowadzić rower. Ale już, już niedaleko do kolejnej drogi, więc nie ma tego złego. Powiem wam, że ciekawa sprawa. Jestem jakieś dziesięć metrów od ścieżki, którą już nieraz jechałem na rowerze. I na krosie też tutaj jeździłem tą ścieżką milion razy, ale nigdy nie sądziłem, znaczy nigdy nie widziałem, nie przypuszczałem, że tu jest takie miejsce z takimi skałkami. Tu jest skałka, tu skałki, tu skałki i kurczę, no mówię, z tysiąc, tysiące razy w zasadzie przejeżdżałem tędy, a nigdy nie wiedziałem, że tu jest takie miejsce. Także już na samym starcie wycieczka zapowiada się fajnie. Poznaję now-, nowe miejsca, które są w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Dobra, nie przedłużam, lecimy dalej. Ulala. Niezłe ognicho. Tak właśnie wieje.
A za mną dopiero niecałe trzy kilometry. Jedziemy dalej. Powiem wam, że praktycznie nade mną teraz jest taka chmura dosyć deszczowa, ciemna. A przede mną niebieskie niebo, więc mam nadzieję, że tutaj nic na mnie nie popada. Teren się zmienił. Wyjechałem na taką asfaltową ulicę, no trochę już zniszczona. I wjeżdżam pod górkę. Nie wiem, na GoPro to pewnie będzie się wydawało, że ona jest... Nie, nie jest zbyt duża. Znaczy, w rzeczywistości też nie jest zbyt duża, ale jednak jest to kolejna górka na mojej trasie. Dojechałem do drugiego zalewu, także tutaj robię sobie malutką przerwę. I teraz mam w sumie dla siebie złą informację, ponieważ tak, z miejsca, z którego przyjechałem, czyli stamtąd, tam już pada. Ja nie wiem, może GoPro to pokaże, ale no widać nawet z chmur, że się leje. I, <laughs> i opcja druga, czyli tam gdzie jadę, również są chmury, z których też widać, że pada. No i teraz co? No nie ucieknę tam dalej, bo trochę mi to nie po drodze. Więc kieruję się planowaną trasą. Mam nadzieję, że zdążę dojechać do lasu, zanim zacznie padać, więc może, aż, może wtedy aż tak nie zmoknę. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. No i chyba zaraz nastąpi nieuniknione. Zaczęło mega wiać. Ta chmura, o której mówiłem wam wcześniej, jest tuż przede mną. No i zaczyna kropić. Także chyba jednak dzisiaj zmoknę. To raczej było nieuniknione. Tylko mam nadzieję, że nie jakoś bardzo. No i co, rozpadało się trochę. Nie jakoś bardzo, ale akurat jechałem pod górkę, więc zatrzymałem się pod drzewkiem. Napiję się i lecę dalej. <laughs> To żeś się popisał.
Wow. Powiem wam, że zdzipałem się trochę. Jestem chyba... Nie, jestem pewien, że jestem w najfajniejszym odcinku tej trasy, ponieważ jest to droga leśna, droga zamknięta, która jest asfaltowa. Teraz wjeżdżałem pod górkę jeszcze, a teraz prawdopodobnie będę miał z górki. Przynajmniej tak mi się wydaje. E, no i chyba mam dzisiaj troszeczkę farta, ponieważ nie zmokłem prawie w ogóle. Troszeczkę tam popadało wcześniej, co pod tym drzewkiem stałem. E, tylko, że tak. Widzicie tutaj tą chmurę? Ciemna chmura deszczowa. Przede mną ciemna chmura deszczowa. I najgorsze jest to, że ta chmura idzie w moją stronę. Więc jak nie chcę zmoknąć, to muszę się pośpieszyć, bo tam, tam dalej wydaje mi się, że będzie ładnie. Także dzisiaj w zasadzie cztery pory roku mam. Ała, te krople aż bolą, kurde. <laughs> Life is brutal and full of zasadzkas. I czasami kopas w dupas. Ale są chwile, dla których warto life. I to jest ta chwila. Co z tego, że zmoknę, skoro ta wycieczka jest tego warta. O dobra, trochę przestaje padać. Więc lecę dalej. Nie ma co się zatrzymywać, bo wydaje mi się, że to będzie padać już cały czas. Bo no tam niby jest trochę, trochę się przejaśnia, ale i tak nie wygląda to ciekawie. Tak czy inaczej jest spoko. <laughs> Ale mogłoby być lepiej. Dobra. Ogólnie plan był taki, żeby jechać tam dalej prosto ścieżką, znaczy ścieżką, tą ulicą asfaltową, no nie? Ale tutaj jest wyznaczona jakaś trasa rowerowa. Prawdopodobnie tędy e, jakieś zawody były, czy no coś, coś w tym stylu. Nie znam się na tym, ale jest wyznaczona jakaś trasa. E, he, więc witaj przygodo. Wjeżdżam w las i zobaczymy, gdzie wyjadę. Prawdopodobnie wiem, gdzie wyjadę, ale, ale zobaczymy, bo pewien nie jestem. Patrzcie, dojechałem do jakiejś wieży telekomunikacyjnej. E, jest tu alarm i kamery, więc nie chcę się tam zbliżać, żeby czasem nie uruchomić jakiegoś alarmu. Ale fajnie, nawet nie spodziewałem się, że coś takiego tutaj po środku lasu będzie. Dobrze, także jadąc tą trasą tego rajdu rowerowego, dojechałem do jakiejś takiej altanki.
Bardzo ładna altanka, jakieś palenisko. E, także zrobię sobie tutaj krótką przerwę, taką króciuteńką. Napiję się i zaraz ruszam dalej. Ale zobaczmy, jak wygląda sytuacja z kilometrami. E, na tą chwilę przejechałem dziewięć kilometrów. Jadę w zasadzie godzinę dziewięć minut. E, nie jadę oczywiście na czas, więc nie jest źle. No ale tak naprawdę godzina czasu jazdy. Nieźle, nieźle, nieźle. A, no i co najważniejsze, rozpogodziło się troszeczkę, więc to mnie bardzo uszczęśliwia i motywuje do dalszej podróży. Dobra, zrobiłem sobie małą przerwę, teraz taką naprawdę e, tylko żeby się napić i żeby nagrać wam coś, ponieważ jestem w trakcie przemierzania dużej górki. E, jestem w jej połowie. Nie wiem, czy to fajnie widać, czy nie fajnie widać, tak czy inaczej góra jest spora i muszę powiedzieć, że do tego momentu tutaj połowę jechałem, a połowę podprowadzałem, bo jest naprawdę stromo. I powiem wam, że nogi, nogi już siedzą, grubo siedzą. I teraz tak, mój dystans to jest dziesięć i pół kilometra przejechane. I problem pojawia się taki, że zostało mi piętnaście procent baterii w telefonie. I boję się, że, że się rozładuje, zanim dojadę do, do końca trasy. No ale cóż, taki urok starego iPhone'a. No ale dobra, szybkie piciu i lecę dalej. Pogoda zrobiła się fajna, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolony. Także co, wszystko mi dzisiaj sprzyja. Wow. To się nazywa klimatyczne miejsce. Jakieś opuszczone domy, ruiny, kładeczka, która mam nadzieję, że się pode mną nie załamie. Uh, coś strzela. No i dobrze, moi mili, dotarłem już w zasadzie praktycznie pod mój dom, bo jestem już w lesie na osiedlu. Wycieczka była super, naprawdę się jaram. Jeśli wam się spodoba ten film, to napiszcie w komentarzach, może zrobię takich więcej, bo takich wypadów planuję zrobić o wiele więcej. No i podsumowanie, podsumowanie. Zrobiłem prawie piętnaście kilometrów, czternaście siedemdziesiąt siedem. No w zasadzie licząc to, że jeszcze dojadę do domu i pójść wcześniej z domu dojechałem tam kawałek na altankę, to, to będzie to piętnaście kilometrów, czyli tak jak przypuszczałem.
Było super, czuję po nogach, że zrobiłem te piętnaście kilometrów, także, także nie jest to w zasadzie dużo, bo wiadomo, jak ktoś jeździ takie trasy, to, to dla niego to jest nic, ale dla mnie na pierwszy raz myślę, że to jest fajna traska, no i jestem z siebie zadowolony. Także co, lecę teraz na obiad, a wy nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i napisać, czy chcecie więcej tego typu wycieczek. Także ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, na razie.